Dziękujemy. A kolejne dwa numery to trzysta trzydzieści sześć i trzysta czterdzieści siedem. Gramy. Dziękujemy. I ostatnia runda tego finału to trzy numery pojawią się. Wam już dziękujemy, schodzimy z parkietu, a pojawiają się trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt dwa i trzysta sześćdziesiąt trzy. He, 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 he. Gramy. Dziękujemy, to ostatnia runda naszego finału Disco Dance Solo Dzieci dwa średnio zaawansowani, a więc e, zapraszamy z powrotem za kulisy. No i jak sądzicie, kto wygrał ten finał? Ale w myśl zasady, kto ma rację, ten stawia kolację. Już wiecie, że na miejscu trzecim Gabriela Kępczyńska.